Dzisiaj wspólnie z Eustachem, moim pomocnikiem, chciałabym poruszyć bardzo ważną kwestię, ponieważ często do Eufonii trafiają osoby, które już podjęły decyzję o tym, że chcą nagrywać podcast albo chcą rozpocząć nagrywanie wideo, ale niestety po pierwszej próbie zderzają się ze ścianą własnych oczekiwań i okazuje się, że ich głos nie brzmi tak samo, jak im się wydaje. Że jest najczęściej za wysoki, że jest mało dźwięczny, że brzmi w jakiś sposób obco i nie, zupełnie to nie jest to, czego byśmy oczekiwali. I dzisiaj właśnie wspólnie z Eustachem wytłumaczymy, dlaczego to tak jest. Wszystko to, co słyszymy, dociera do naszego ucha za pomocą fali, która leci. Słyszymy tak rozmowy, szum drzew, śpiew ptaków. Cząsteczki obijają się o siebie i dochodzą do naszego ucha. Natrafiają tam na błonę bębenkową. Ta zaczyna się wyginać i przekazuje te drgania dalej do ucha wewnętrznego. Natomiast sprawa wygląda troszeczkę inaczej, kiedy to my jesteśmy generatorem dźwięku, czyli tak na dobrą sprawę to źródło wydobywania się jest w środku w nas. I teraz po pierwsze, leci sobie tutaj powietrze do środka, tak? Ono pobudza struny głosowe, przelatuje przez usta, ale jednocześnie obija się też o strukturę kostną. Obija się wzdłuż kręgosłupa, na podstawie czaszki. Są nawet aktorzy, którzy twierdzą, że drgania to czuć nawet w stopach. Także i tam można poczuć to tworzenie się dźwięku. I chodzi o to, że pośrednictwo kostne, czyli te drgania, które się rozchodzą po naszym szkielecie, docierają do ucha wewnętrznego szybciej niż to, co wyleci z ust, odbije się od wszystkich ścian i wszystkich mebli, tego, co jest w pobliżu i powróci do nas jako fala akustyczna. W związku z czym ten dźwięk, który dociera do nas tędy, jest właśnie przez nas odbierany dużo szybciej, czyli nasz głos jest troszeczkę zniekształcony. Słyszymy go inaczej niż słyszymy całą resztę. Żeby jeszcze troszeczkę uwiarygodnić ten fakt, mam ze sobą dzisiaj taką Biblię audiologiczną. Audiolodzy to specjaliści od słuchu. Oni dopasowują aparaty słuchowe. I ta wspomniana Biblia to audiologia kliniczna pod redakcją profesor Marioli Śliwińskiej-Kowalskiej. I tu przy opisie takiego najbardziej standardowego badania audiologicznego, czyli audiometrii tonalnej, widzimy wykresy które pokazują krzywą powietrzną oraz krzywą kostną i na podstawie analizy tego, jak one względem siebie się układają, można wnioskować, czy ktoś ma ubytek w prawym albo w lewym uchu, jakiego typu jest to ubytek. I jeżeli kiedykolwiek ktoś z Was miał takie badanie, to wyglądało to tak, że jedne słuchawki były założone na uszy i to było to przewodnictwo powietrzne, a druga słuchawka, taka dosyć nietypowa, ona nawet nie do końca przypomina słuchawkę, prawdę mówiąc, jest zakładana na taką strukturę dobrze wyczuwalną za uchem. U Eustachego to jest tutaj, tutaj. To jest wyrostek sutkowaty. To jest taka wyniosłość, część kości skroniowej. I właśnie ta jedna słuchawka odbiera drgania kostne, a druga słuchawka odbiera te bodźce z przewodnictwa powietrznego. I ta i wiele innych ciekawostek będzie jeszcze omawiana podczas najbliższego szkolenia w Klubie Trenerów Biznesu. Bardzo serdecznie ja oraz Eustachy zapraszamy na to szkolenie.